Czego szukasz w programie The Voice of Poland?
Yy, Wyjścia. <laughs> Gdzie jest wyjście albo wejście?
No, mo- możesz sobie już iść, ale nie.
No,
Jeszcze chwilę zostań, jeszcze chwilę zostań, do przesłuchań w ciemno.
Znaczy nie powiem, że szukam szczęścia, no po prostu zdecydowałem się na udział w programie. No jest to przede wszystkim fajna zabawa, możliwość trochę rywalizacji, a w związku z tym, że ja jestem były sportowiec, to stwierdziłem, że może czas wreszcie pracować na własne nazwisko.
I co, myślisz, że się uda?
Jak nie? Jak nie? Jak się nie uda tak, to się uda tak. Trzeba, trzeba grzać, wiesz, o co chodzi. No. Cześć, udało się, jest, wreszcie.
Udało się.
Jestem w programie Hurra, The Voice of Poland.
M- mało tego, chciałeś Andrzeja, masz Andrzeja.
No widzisz.
Powodzenia.
Dobra, dzięki.
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera firma Sony.